Cześć, z tej strony Sajmin, witam was w kolejnym vlogu z koronawirusem. Znowu. No także pewnie widzieliście odcinek z tą makietą sajminową. No, udało mi się ją bardzo ładnie zrobić. Mam tutaj blog zapowiadany, mam również pomoc drogową. Niestety nie nagrywałem jakiś czas sajminowo makieta, a ponieważ yy, no jakoś zbytnio czasu nie miałem. No ale teraz tak cieplutko, fajnie. Więc pomyślałem, że nagram. Uchylmy okno, bo, bo ciepło strasznie. trzydzieści parę stopni na dworze. Więc git.
Day two.
Nysa pięćset dwadzieścia dwa. Rocznik to chyba osiemdziesiąty ósmy jest, bo widzę po zegarach. I to już trochę idą. No ale jak wiadomo, Nysa to musi gnić. Tutaj jest jako magazyn y, leżaków. Mm, tak, pięćset dwadzieścia dwa. Bardzo dobry egzemplarz. Nysa pięćset dwadzieścia dwa w środku. Tak jak wam mówiłem, są tutaj leżaki i poduszki. Jesteśmy na polanie zamku Topacz. No i przed chwilą był deszcz, więc musieli to wszystko spakować do tej Nysy. Mm, dlatego wszystko jest tu tak nawalone, ale nagram wam coś o tej Nysie. W tej Nysie jest fajne to, bo to jest już ta wersja ostatnia, jak to można tak nazwać. Czy już jest prędkościomierz ten nowszy, ten z czarną obramówką, z tym czarnym, no wiecie o co chodzi, do stu dwudziestu, ale zegary dalej zostały z Warszawy dwieście dwadzieścia trzy. Pod maską tego samochodu, jak możecie się domyślać, pracuje S dwadzieścia jeden znane z Warszawy dwieście dwadzieścia trzy, górnozaworowiec, y, dwa tysiące sto dwadzieścia pojemność, siedemdziesiąt koni mechanicznych. Pedały, no jak to w Nysie, wiadomo. Gaz bardzo malutki, hamulec, sprzęgło, y, sprzęgło, <laughs> sprzęgło, hamulec, takie dość duże. Kierownica jak w Żuku, czyli już takim poliftowym jakby. Czyli tu nie ma klaksonu, klakson jest gdzieś tu na desce rozdzielczej, tylko teraz nie mogę go zlokalizować.
Są tutaj bardzo, bardzo wygodne, bardzo miękkie. Co prawda, no i wykonanie pozostawia wiele do życzenia, yy, ale naprawdę jest genialne. Jedną dziwną sytuacją jest to, że stacyjka... A tu jest... Tu jest... Y, klakson? Czekajcie. Hm, dziwne, że tu nie ma stacyjki, jest dziura i stacyjka jest tutaj. Szybka, no wiadomo, jak to w Nysie. Taka sama była w Żuku, w Tarpanie, czyli uchylana. Zegary są bardzo, bardzo ergonomiczne i w sumie bardzo proste. Prędkościomierz, temperatura cieczy i poziom paliwa. Tutaj mamy światła dzienne, właściwie postojówki i drogowe. Tutaj mamy długie kierunki, wycie sraczki, klakson, którego nie umiem włączyć. Ten przycisk nie wiem, do czego służy, bo ma wytarty napis. Tutaj mamy ssanie. Nie, ssanie jest tutaj, żeby odpalić go. To nie wiem, do czego służy. A to jest, żeby otworzyć tę maskę z przodu. Tutaj mamy awaryjne i halogeny opcjonalne, które pewnie były w tej Nysie. No ale teraz ich nie ma. Taki wiatr idzie, to może domkniemy szybkę, ale tak leciutko. O tak. Zobaczmy, czy działa yy, szyberdach. Nie wiem, jak się go otwiera, ale pewnie kręci się tutaj. Trzeba jakoś popchnąć go, ale nie umiem tego zrobić. No, nie jeździłem nigdy Nysą. Bardzo ładne. Y, to są takie mm, przeciwsłoneczne zasłony. Wypadło, okej. Bardzo fajne, o takiej samej tkaninie jak podsufitka, lekko opadająca. Z tyłu światełko. Lusterko z małego Fiata. Żuk już jest wydany, ale jeżeli byście chcieli tak bardzo, bardzo taką nyskę, żebym zrobił, to napiszcie po prostu w komentarzu. Oj, Moto Classic, pozdro. Szkoda, że w tym roku się chyba nie odbędzie. Jeszcze to S dwadzieścia jeden. To taka nyska, pięćset dwadzieścia dwa. Zamotowskie lampy oczywiście. Koła Pirelli. Nawet nie wiem, jaki to jest rozmiar. Ale felgi od Lublina. Nie, nie od Lublina, ale z Lublina, czyli z kołowni z F S C.
Lepsze w Nysach są zawsze klapki. Takie długie, wielkie, no i resory. Paka wygląda w sposób następujący. Tutaj akurat jest wersja mikrobus, dlatego mamy takie rozstawiane yy, siedziska. Dźwięk zamykania drzwi jest, dźwięk zamykania drzwi jest niesamowity. Coś pięknego. pięćset dwadzieścia dwa. Lando od Warszawy dwieście dwadzieścia trzy bądź dwieście dwadzieścia cztery bądź yy, kombiaków. No wiecie, ty w Warszawie po sześćdziesiątym czwartym. Słynne lampki odblaskowe montowane chyba na każdym samochodzie w okresie P R L. I mały zderzaczek, czarny, plastikowy, <laughs> metalowy, czarny, polakierowany i słynna stópka, gdzie można się wspiąć. Pewnie jak większość samochodów, ta Nysa nadal jeździ na zimówkach. Kurczę, no. <laughs> Ci na łódce siedzą. Spoko impreza, naprawdę. Polecam. Wariat. On prosto na mnie jedzie. Czekajcie. Witam. Ale mądry jesteś. Naprawdę. To samochód nazywam Dzikusem. Tylko nie wiem dlaczego porównuję go właśnie do tego samochodu. Do tego ciągnika. Przepraszam, że nie opowiedziałem wam o tych samochodach w poprzednim vlogu, ale dzisiaj już opowiem. Może zacznijmy od Nysy M pięćdziesiąt dziewięć. Jest to drugi co do chronologiczności produkowania w Z S D. Tutaj jest z roku sześćdziesiątego pierwszego. Silnik nie jest siedemdziesiąt koni, tylko tu jest, bo ta Nysa, którą wam pokazywałem wcześniej, to była pięćset dwadzieścia dwa, ostatni model, to jest drugi co do produkowania i on ma silnik M dwadzieścia, pięćdziesiąt koni, dolnozaworowy. Dokładnie z tego samochodu. Tutaj też jest yy, dwa jeden, dolnozaworówka, M dwadzieścia. Ten samochód jest akurat z roku pięćdziesiątego siódmego, ale początek produkcji zaczął się w pięćdziesiątym pierwszym. Jest to tak naprawdę radziecka pobieda.
Pokazano pierwszą syrenę i ostatnią syrenę, czyli sto piątkę i setkę. Tutaj jest silnik S piętnaście, dwadzieścia siedem koni, pojemność gdzieś siedemset coś. Tutaj macie napisane, jaka jest pojemność. Y, bardzo, jak na tamte czasy, bardzo bezawaryjny silnik. Y, ja ba-, ja <laughs> bardzo lubię tą syrenę setkę. Jest prześliczna. Ok. Tutaj mamy syrenę sto pięć, silnik S trzydzieści jeden, pompa wody. Tutaj mamy jeszcze bak, jakby pod maską. Y, trzeba było mieć specjalny lejek do tej syreny. A w tej syrenie już mamy bak z tyłu. Trzycylindrowy, tu jest dwucylindrowy. Y, generalnie jedyne, co się w tych syrenach zmieniło, to, to silniki, choć tutaj nie za bardzo, bo ten silnik jest wzorowany na silniku Wartburga, który był w syrenie sto dwa i sto trzy z numerkiem, z, znaczy z literką S. Mamy taką rolniczą wersję tej i widać, że to jest taka uboga wersja, bo nie ma na przykład grilla, bo ta ma taką, taką chromowaną obwódkę, a tutaj nie ma. Silnik jest dokładnie ten sam, co w tej, czyli S trzydzieści jeden, tyle że tył samochodu się znacznie, znacznie zmienił. Mamy Moskowicza, takiego na pedały. Bardzo fajny samochód. Szkoda, że już takich dzisiaj nie robią, bo chętnie bym sobie kupił. Teraz pewnie was zanudzę. Fiat sto dwadzieścia sześć P. Licencjonowany Fiat sto dwadzieścia sześć. We Włoszech zapoczątkow-, we Włoszech pierwsze maluchy zjechały z taśm montażowych w siedemdziesiątym drugim roku. U nas w Polsce pojawił się dopiero w siedemdziesiątym trzecim. Ten egzemplarz jest akurat z roku siedemdziesiątego siódmego. Ma bardzo ładną tapicerkę, tą zieloną, co ma w sumie Tom Hanks. Y, y, lakier chyba taki <laughs> najbardziej rozpoznawalny, na, jaki jest na Fiacie. Cytrynki, napis licencja Fiat, chlapacze. Pierwsza seria. Nie, nie, nie pierwsza, bo to siedemdziesiąty siódmy. No to siedemdziesiąty szósty. Jakby był, to by jeszcze była pierwsza seria. To jest auto pana Świnki. Może jak ktoś gra w My Summer Car, to wie. To jest Skoda Octavia z sześćdziesiątego roku. E, czterdzieści koni mechanicznych. Silnik prawie jeden jeden, bo tam jest tysiąc osiemdziesiąt dziewięć chyba. Bardzo spoko samochód, naprawdę. To jest Zaporoże dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Y, największy, jak to się mówi, największy wstyd P R L-u. Nawet ma flaka. Spoko, Zaporożec. Jedyny samochód z komuny z silnikiem w układzie V.
Genialny samochód. Jest to Mikrus, który ma czternaście i pół konia, ale jak widać nieźle się trzyma. Bardzo mi się podobają Mikrusy, to jest moje ulubione auto z okresu P R L u, nie licząc tamtego samochodu. I super fura, naprawdę. Mikrus. L, czyli ostatnia wersja. Fotele praktycznie te same jak w Maluchu. Słyszałem, że ludzie nawet podmieniają si-, siedzenia z Malucha do pięćsetki. Silnik jest, y, o tej samej pojemności, czyli pięćset dziewięćdziesiąt cztery, tyle że tutaj jest dwadzieścia jeden koni, a w tamtym Maluchu, bo to jest sześćset pięćdziesiąt, ale w sześćsetce było zmodernizowane do dwudziestu trzech. Ale zapach. W ogóle kupiłem sobie kapelusz w Topaczu. Polecam. Taki jest teraz trend sajminowy, że jak kupisz sobie kapelusz w Topaczu, to możesz być moderatorem na kanale. No nie wiem, może się uda tą dychę, nie, tej dychy nie przekroczyć, jak oni stoją w miejscu, na flaku. Macie teraz zooma. Witma na stacji kolejowej. Obryczukowski, mam dla ciebie prezent. Zobacz, co sfilmowałem. Jeżeli wiesz, jaki to jest model, to napisz w komentarzu. G dwadzieścia dziewięć w pociągu. Pokażę wam teraz przestrzeń ładunkową mikrobusa. Zobaczcie. Tutaj sobie już rozłożyłem, y, fotel. On jest na takie, takie paski. I tak, czekajcie, poprawię GoPro. Ok, żebyście lepiej widzieli. Są raz, dwa, trzy, cztery, sześć foteli siedzących w, jakby, ty, jakby to powiedzieć, tylnej kabinie. I są jeszcze dwa. Jeden dla kierowcy, drugi dla pasażera. Chciałem wam powiedzieć, że siedzi się na nich perfekcyjnie. Są też tak samo wygodne jak te z przodu, a do przodu jeszcze zaraz przejdziemy. Miałem powiedzieć we wnętrzu, że możemy regulować y, długość, nie długość, tylko yy, odsuń, przybliż. Bo jest nawet wajcha. Tylko ja nie wiem, jak się jej używa, czy ją się ciągnie, czy ją się do góry? Nie wiem. Mają ten sam efekt jak w żuku Jarka Ogarka, czyli lekko podarte, ale jednak tego klimatu się nie zabije.
Ta Nysa to jest naprawdę bardzo bogata wersja, bo ma nawet nadmuch. Nadmuch jest... Nadmuch idzie gdzieś y, do kabiny tutaj, idzie gdzieś z deski rozdzielczej, ale mamy również nawiew na tył, żeby naszym pasażerom było przyjemniej podróżować takim wspaniałym samochodem. Te ciągaczki, ja to nazywam ciągaczki, są również wspaniałe, takie wyblakłe, pożółk-, pożółkłe, ale też z bardzo przyjemnego materiału. Deska rozdzielcza, zobaczmy, czy skrzypi. No trochę skrzypi, Test, testu Zachara by nie przeszła, ale mamy metal bardzo ładny, a tutaj twardy plastik, ale z taką śmieszną strukturą. I dodatkowo ten plastik to jest taka tkanina nałożona na taką deskę. Bardzo fajnie to w sumie dotykać. Bardzo przyjemny materi-, materiał. Kierownica. Kierownica jest bardzo duża. Właśnie moje ręce, muszę tak jeździć. Jest bardzo duża. Ym, plastikowa. Nie ma tutaj klaksonu. Klakson jest tutaj. O tu widzicie trąbka. A coś się tam przyblokowało w tej manetce, że nie mogę yy, dać tego. Jest na zero, są wycieraczki, ale tego, ale trą, ale trąby nie ma. Wracając do zegarów, bo w zegarach się pomyliłem w pierwszej części. Nie jakby nie w pierwszej części, ale wcześniej. Yy, właściwie źle powiedziałem, bo tutaj mm, czarna tarcza, białe cyfry i taki biały, biały wskaźnik, tylko że on jest już taki trochę pożółkły. W ogóle fajna ikonka. osiemdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. Mało wiarygodne, pewnie sto osiemdziesiąt sześć, a w ogóle dwieście osiemdziesiąt sześć, ale osiemdziesiąt sześć na pewno nie. Zresztą potem wam pokażę stan tego samochodu. Ze sprzęgłem jest bardzo śmieszna sytuacja. Muszę się tak napiąć, takie wcisnąć normalnie do podłogi, żeby było wciśnięte i wtedy możemy wbić w tym luzie jakiś bieg. Uchyliłem ten szyberdach i działa. Więc jest dobrze, więc mamy kolejną wentylację w Nysie.